Będzie pampuch! Ale na koniec. Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj, tak jak obiecywałem, jest odcinek o alokazjach. O moich małych alokazjach, alokazjach w hydroponice, alokazjach w ziemi, w perlicie, w zasadzie we wszystkim, w czym uprawiam alokazje, o tym, jak je rozmnażam i co mi się udaje, a co mi się nie udaje. Zapraszam na odcinek. Może zacznijmy od sukcesów, no bo <laughs> o tym się zawsze przyjemniej mówi, chociaż no dobra, zacznijmy od nich. Pamiętacie, jak wysiałem z nasion tej alokazji kalidory swojej dużej, właśnie te kalidorki małe? No to są one. Ostatnio Wam je pokazywałem po zdjęciu wieczka z tego, no i teraz już trochę przerosły ten pojemniczek. Nawet nie wyglądają już jak kiełki i nabrały trochę zieleni. Te ogonki liściowe, zaczynają wychodzić kolejne liście. Ta największa jest taka chybotliwa, jak widzicie, i trochę mnie to wkurza, więc chciałbym ją tak podeprzeć, żeby trochę się nie gibała, bo myślę, że system korzeniowy ma jeszcze słaby i raczej idzie w liście. No ale świetnie, następny liść będzie większy. Z takich niespodzianek, albo raczej no, nie, takich małych roślin, których nie do końca jestem pewny, to mam ich tutaj trochę, ale to jest największa niespodzianka i zagadka, dlatego że aż przykro o tym pomyśleć, ale no przypomnijcie sobie alokazję Infernalis, czyli tę taką prawie czarną, piękną, błyszczącą alokazję, którą kupiłem z Holandii i pożyła kilka dni. Już po odpakowaniu ona się tak kładła, no tak jak to mniej więcej się zaczynała kłaść. Postanowiliśmy ją przenieść do hydroponiki, żeby no w razie czego ją uratować, ale niestety się nie udało i padła. Ale udało nam się za to pozyskać 4 bulwy z tej alokazji. I te bulwy były takie czarne, małe i trafiły do perlitu. No i w tym perlicie stały. I tak naprawdę powiem Wam, że no mam tutaj dwie rośliny, które się niedawno pojawiły. Nie wiem, co to jest. Wygląda to jak mały stingray. Bo ma taki czubek, ma takie trochę prążki na ogonkach liściowych. Nie wiem, może tak będzie lepiej widać, jak zbliżę do Was. No, wygląda to w ten sposób i nie wiem, co to będzie. Wychodzi to z czarnych bulw i to jest ciekawe, bo tutaj są takie czarne bulwy i tu jedną bardziej widać. I ta roślina z niej wychodzi. Tylko kto wie, czy tutaj do tej doniczki, czy do tego kubeczka raczej nie zostało coś jeszcze dorzucone, no bo to wszystko się dzieje na spontanie i nikt tego tak do końca nie pilnuje, co jest wrzucane, jaka bulwa gdzieś tam do rozmnażania. No, mam dwie takie same rośliny tutaj, więc zobaczymy, co się z tego dalej będzie działo. Czy są to stingraye, czy co to jest. No, fajnie jakby była to Infernalis, ale No, nie wiem, wątpię. Chociaż wyrzuciłem dwie suche bulwy, stąd czarne, no a dwie tak jakby zostały, no i to akurat by się zgadzało z tą liczbą. No ale czy to jest Infernalis? Nie wiem, wątpię, no bo czy Infernalis ma taki czubeczek na końcu? Nie. No więc szkoda. No może będzie Stingray. <laughs> Dobra, trudno. Tutaj mam coś, jeszcze nie wiem co. Włodek tak sukcesywnie przesadza, jak tylko coś wyczai, bo mamy taki system, że jak mamy bulwy, to wrzucamy je do takiego pudełka po lodach, w którym jest keramzyt. I po prostu w momencie, kiedy coś już zaczyna się wykluwać, to to jest przesadzane gdzie indziej. A tutaj jest dalej miejsce dla kolejnych bulw. No i właśnie teraz na dniach były dwie bulwy przesadzone z tego pudełka po lodach do kubeczków. Tu jest jedna z nich, to wygląda... No nie wiem, jak to wygląda. W sumie wygląda to jak Pink Dragon, ale pewności nie mam, bo z tymi Pink Dragonami to też tutaj mam zagwozdkę niemałą. I tutaj jest druga, która też tak wygląda. I te alokazje potem jak są przesadzone do kubeczka, to są traktowane jak rośliny w hydroponice. No i są podlewane, czego tutaj akurat nie widać, bo są do podlania te rośliny, dlatego je wyciągnąłem. A tutaj jest Black Velvet, która przyszła do nas i ona już była uprawiana tyle, że w leczuzie, a teraz jest w keramzycie. No i się przyjęła, zaczęła rosnąć. Ma tutaj swoje nowe korzonki już wypuszczone wzdłuż kubeczka. Też ją trzeba podlać. Ale wygląda dobrze, zdrowo. Tych, no, Amazonik, czy jak tam zwał, tak zwał, mamy po prostu opór. I z nimi jest trochę problem, dlatego że ja nie do końca zawsze wiem, co mi wyrosło, bo zobaczcie. Zobaczcie, jak wygląda to. Pierwszy listek był taki, a drugi już ma takie pręgi. A tutaj no, większość ma jeszcze po jednym listku tylko. I ja nie do końca jestem pewny, bo czasami to wygląda trochę jak Pink Dragon, a czasami po prostu jak zwykła Amazonika. Przez co zostawiam to wszystko i czekam, co się z tego rozwinie, bo kolor tego ogonka liściowego bywa bardzo mylący. On czasem tu jest taki intensywnie różowy, a czasami jest zupełnie blady i taki zielony, jak tutaj. O, nie wiadomo, bo później to się zmienia w zależności od światła, chociaż one stoją wszystkie niby w tym samym miejscu pod lampą sztuczną, a więc nie powinno być takich różnic. A tak wygląda, jak się nie podleje.
No, wróciliśmy do domu i akurat ta była ekstremalnie wysuszona. Tutaj jest jeszcze Cuprea, która już ma 3 listki i coraz lepiej. Fajnie, cieszę się, bo ona pięknie błyszczy, jest prześliczna. No i tutaj jeszcze znowu te same amazoniki. Nie wiem, co z tym robić, to jakie ma wielkie liście. Mam też Lauterbachianę, która walczyła z przędziorkiem, ale już jest ok i w tej chwili już żyje i rośnie. A tutaj jest Zebrina, która jakiś czas temu, no już mówiłem o niej jakiś czas temu, że Zebrina trafiła do hydroponiki po tym, jak po prostu była już w zasadzie nawet nie liściem, a tylko takim kawałkiem liścia jeszcze z tą pochewką, gdzie się mieści kolejny, no to ona została tylko takim właśnie kawałkiem liścia, ogonka liściowego wręcz. No i ukorzeniła się w tej hydroponice, o, porządnie. Tutaj już korzenie dochodzą do samego dołu. Już je tutaj widzę, nie wiem, czy przez te pomidorki to będzie widać dla Was, ale są korzenie. No zresztą mogę ją tak podnieść, więc no. No i sztywno się trzyma naprawdę bardzo ładnie. Jest taka wysoka. O, bardzo fajnie. No czekam na kolejne liście, <laughs> bo z tym jednym to tak trochę łyso, no ale zawsze lepiej tak niż jakby miała całkiem umrzeć, a na to się zanosiło w normalnej ziemi po zimie. No ale widzicie, jak długo to trwa i ona po prostu no jest na razie jednym liściem, który wypuściła notabene już właśnie w hydroponice, bo to jest liść już wypuszczony w hydroponice. No ale no szału na razie nie ma. Dosyć długa rekonwalescencja. Też nie mamy czasu się z nią pieścić, no i zresztą ze wszystkimi tymi alokazjami, więc one muszą być twarde. Tutaj już Wam pokazywałem ostatnio różnicę między starym liściem jeszcze z ziemi, a tym nowym z hydroponiki. Jaki jest duży ten liść, ładny. Super. Fajnie, fajnie rośnie. Ta Green Shields też jest po przeniesieniu z ziemi, gdzie właśnie umierała i takie są jeszcze skutki tego umierania w ziemi. Więc na razie ona poszła w korzenie i wypuszcza tutaj korzenie całkiem fajne już do dołu. Mam nadzieję, że o, z tej strony też. Mam nadzieję, że sprawi to, że niedługo zacznie wypuszczać liście, no bo głupio się patrzę na takiego zdechlaka. Ale lepiej tak niż znowu, tak jak mówiłem, umierać, no bo na to się zanosiło, że ona po prostu pójdzie w piach po tym, jak jakoś tak w tej ziemi. No nie wiem, coś jej nie pasowało. Mam drugą, która rośnie i jest na parapecie, a ta jakoś tak dostała w kości. Nie wiem czemu. No ale radzi sobie w tej hydroponice. To na pewno jest bezpieczniejsze wyjście na zimę, więc zobaczymy, jaki będzie bilans po zimie, no bo wiecie, teraz to latem na parapecie fajnie wszystkim rosną alokazje, ale zaczynają się później chłodniejsze dni, krótsze dni, mniej słońca i wtedy jest dramat. I wtedy są przelania, wtedy są umierające liście, żółte końce i tak dalej. Zobaczymy, jak przeżyją zimę w hydroponice, nie na parapecie, tylko właśnie gdzieś tam pod sztucznym oświetleniem. Czy będzie to bardziej opłacalne tak w skali całego roku, czy nie. No ale <laughs> To jest dla mnie największa zagadka. Poza tym chciałem Wam powiedzieć jeszcze, że po pierwsze, <gasps> ja mam paczkę do odpakowania, zapomniałem. <laughs> Przyniesiesz ją? Oprócz paczki dostałem jeszcze do pokazania alokazję Melo, która wypuszcza nowy listek. Z czego Włodek się bardzo cieszy, no i ja w sumie też, więc oby był ładny, trzeba ją podlać trochę, bo już ma trochę suszki tutaj w tej ziemi. Dobra. No tak to jest, jak się zostawia w produkcyjnym, ale na razie daje radę. A tutaj mam paczkę, którą dostałem dzisiaj i w sumie dobrze zrobiłem ją kupując, dlatego że jak może kojarzycie z ostatniego filmu, pytałem, czy mam kupić coś na zielonym parapecie. Było bardzo dużo pozytywnych odpowiedzi, w sensie takich kupuj, kupuj, no to zdecydowałem się na zakup i kupiłem tych roślin 6 zamiast 2, które planowałem. No i tam to był zakup zrobiony w środę rano. Myślałem, że do soboty, czyli do moich urodzin, jakoś ogarną z tą dostawą, zwłaszcza że tam się jeszcze reklamowali, szybka wysyłka, 2 dni robocze, strata tata. No, zapłaciłem od razu przy zakupie, dostałem zmianę statusu raz, drugi i już w środę ten status był pakowanie. No więc myślałem, że może tę paczkę rzeczywiście pakują i że coś z tego będzie. I że ją wyślą po prostu tak, żebym miał na urodziny, no ale okazuje się, że jednak nie i że to pakowanie nadal trwa, jest już piątek wieczór <laughs> i chyba się nie skończy do końca weekendu, więc mam nadzieję, że tak naprawdę ta paczka nie jest już spakowana i nie czeka na poniedziałek na kuriera, bo bym się wściekł, że tyle czasu bez sensu leży. Myślę, że to jest po prostu taki głupi status, który nic nie znaczy i nic nie wnosi, bo co mnie to obchodzi, że ona jest w pakowaniu, jak to pakowanie trwa 3 dni, albo raczej będzie trwało 5, no bo myślę, że weekend również. No, dlatego na paczkę z zielonego parapetu czekam. Mam nadzieję, że nie będzie przelana przed podróżą. Zobaczymy. A tutaj mam hoję, którą sobie kupiłem tak o, bo mówię, no dobra, zobaczyłem, kiedyś ją chciałem kupić, ale była droga, a teraz trafiłem ją w dobrej cenie i stwierdziłem, że kupię. To chociaż coś mam na te urodziny, bo tak to Włodek chory, w ogóle nie ma siły nic mi ogarnąć na urodziny, więc muszę sobie wszystko sam zorganizować i <laughs> chociaż sobie prezent jakiś kupiłem. No, ale to jest Hoya cinnamomifolia, czyli ma niby, nie wiem, liście jak cynamon, ale pod jakim względem? Czy to ma przypominać korę cynamonu? No raczej nie. Liście? No ale folia. No to liście, a nie kwiaty.
Nie wiem, w każdym razie jest bardzo fajna. Trochę ma kształt jak polistachia w sumie. Taki podłużny, chociaż bardziej podłużny. Duży liść, no całkiem spory, zobaczcie na mojej dłoni. Ekstra. Ma tutaj wyraźne nerwy. Włodek aż ziewa ze znudzenia. <laughs> Bardzo mi się podoba, super, super ekstra. Pójdzie do ukorzeniania, będę musiał skrócić. A, no i to jest też taka rzecz, o której już mi ktoś mówił, żebym Wam powiedział, bo to jest taki mój patent, no nic odkrywczego, ale jednak dla niektórych może być odkrywcze, na robienie sobie, znaczy zapewnienie sobie świętego spokoju i pewności, czy... A nie, bo jestem głupi, dobra, sorry, cofam to. W każdym razie przecież to jest góra, a to jest dół, więc nie muszę przycinać. Ale o czym chciałem powiedzieć? O tym, że czasami dostaję hoję, która ma taki długi ogonek od dołu, długi pęd. On jest za długi dla mnie do ukorzeniania w hydroponice, ja wtedy go przycinam na jakąś długość, na taką, jaką chcę. Zostawiam to do obeschnięcia przez noc na przykład i następnego dnia sadzę do keramzytu. Tak samo można z ziemią, ze wszystkim. Chodzi o to, żeby to przeschło i się zagoiło, ale to jest też dobra opcja, jak macie podejrzenie, że coś się może dziać, że może być jakaś bakteria, jakieś zakażenie, że coś już tam może nadgniwać na tym ogonku, który macie ucięty i dostaniecie na przykład pocztą, to wtedy jak sobie skrócicie nawet troszeczkę i odświeżycie jakby tę ranę i zrobicie swoje już tutaj cięcie i swoje gojenie, no to macie dużo większą szansę na to, że się to nie będzie poprało. Poza tym, jak już jest dramatyczna sytuacja, to też jest jeszcze taka opcja awaryjna właśnie posadzenia do góry nogami, bo ta hoja i tak się ukorzeni. Ona się ukorzeni i tak tutaj z tej strony i po prostu będzie musiała wypuścić sobie no, do góry nogami na początku nowy pęd, ale dla niej to nie jest wielki problem i to nie jest coś, co sprawi, że ona już nigdy nie urośnie, a jeżeli tutaj gnije i jest już naprawdę bardzo blisko tego liścia, to czasami nie warto ryzykować i po prostu lepiej posadzić ją do góry nogami. Mam tak posadzone rośliny przypadkiem, z własnej po prostu głupoty, nieuważności i tak dalej. Posadziłem i tak się zdziwiłem, że rośnie nie z tego miejsca, gdzie sądziłem i że rośnie w drugą stronę niż sądziłem, ale rośnie i pięknie rośnie, więc w sumie czemu nie? <laughs> Został mi jeden węzeł z liśćmi, który jest po prostu w powietrzu nad keramzytem, a z tej strony dopiero rosną liście pozostałe i nowe pędy, więc mógłbym to w sumie uciąć i sprzedać ten jeden stary, no ale jakoś na razie mi się nie pali. W każdym razie bardzo ładna roślina, super, super, mega mi się podoba. Ten liść nie jest taki mega sztywny, ale jest dość sztywny. Miły w dotyku, taki skórzasty.
No dobra, dobra, już kończę o tych hojach, bo miała być alokazja, to znowu o. No ale chciałem zrobić ogłoszenie parafialne, że paczka dopiero będzie po weekendzie, no bo dopiero po weekendzie ją wyślą, bo w piątki nie wysyłają paczek ze względu na to, że mogą utknąć w sortowni. No i tak mogą utknąć, ale okej, spoko, rozumiem. Cóż, to chyba koniec roślin na urodziny. Nie no, przyjdą po urodzinach, dobra. Ale powiem Wam, że bardzo, bardzo mnie zaskoczyło to, że ta alokazja jest taka żywotna, ta kalidora, i że z tych nasionek wysianych aż wzeszły aż 4 rośliny. Naprawdę to jest szok dla mnie, bo ja je tak posadziłem na odwal, bez obierania, bez niczego, już sądziłem, że to wszystko zgnije i tyle z tego będzie. A to jednak jest naprawdę super roślinka. Ciekawe, czy w naturze też ma taką przeżywalność tych nasion i ciekawe, czy jakbym jeszcze bardziej o nie zadbał, to by było więcej tych nasion jakby skiełkowanych, no bo no 4, nie wiem ile było pierwotnie, nie liczyłem tego. Trochę tego było, no ale i tak to jest coś. No i takie pudełko po lodach to jest naprawdę dobra rzecz, polecam, bo po prostu wszystko się tu wrzuca i co jakiś czas się zagląda. Nawet jak chwilę to postoi już skiełkowane, to też się nic nie stanie, bo jednak mam tutaj warstwę taką powietrza, gdzie te młode pędy mogą zacząć rosnąć. No ale to melo. Aha, jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że jak ukorzeniam w perlicie, to ja zawsze utrzymuję taki poziom wody. O, jakie bagno w ogóle. Jest tutaj trochę wody bagiennej, ale nieważne. Słabo płukany. W tym keramzycie też mam na dnie trochę wody, chociaż już tu prawie nic nie ma, muszę też dolać. I generalnie przy ukorzenianiu, no w ziemi nie, no jak było w ziemi, to ta ziemia była podlana i po prostu zamknięta. To było wilgotne, nie bardzo mokre, ale wilgotne i przykryte, więc woda też nie ulatywała z tego, był taki obieg zamknięty. Ale te są otwarte normalnie, tak na przykład ten perlit to stoi otwarty i leży w namiocie, więc tam też jest trochę cieplej. No ale ogólnie ważne jest to, żeby jakaś woda była, no bo skądś ta roślina musi czerpać, w sensie ta bulwa musi czerpać skądś wodę i mieć jakiś bodziec do tego, żeby zacząć rosnąć, bo w suchym powietrzu ona po prostu nie zacznie kiełkować. No dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Jest nas już ponad 8000. Pampuch też przyszedł podziękować, drapał drapak, więc musiałem go zabrać, żeby nie przeszkadzał w nagraniu. No i teraz jest głaskany przymusowo. I Pampuch też dziękuję. A poza tym dziękujemy patronom, którzy pojawili się nowi i jest już ich kilkunastu. Szok. Bardzo dziękuję za wsparcie i zapraszam na Patronite i zachęcam do wspierania mnie również. Poza tym oczywiście proszę o subskrypcję, o komentarze i lajki i o odwiedziny na Instagramie. Do zobaczenia w następnym odcinku.